Krzywo.
Krzywo, edukacyjnie.
Edukacyjnie.
Witamy serdecznie w programie edukacyjnym.
Ale
Dzisiaj wyjątkowo w super inteligentnym wydaniu. Z tej strony Czarny Brat i Biała Siostra.
Dzień dobry, z tej strony Frosty. Dobry wieczór się z Państwem. E, z racji tego, że obchodzimy dzisiaj, jest trzynastego
najlepiej będzie, jak będą musieli jednak czytać tutaj też.
No, tak.
bądź czternastego stycznia, obchodzimy dzisiaj rocznicę
To się pojawi problem.
Dziękuję, Matio, bardzo serdecznie.
założenia kanału Krzywa Akcja.
A, to dzisiaj?
Buziaczek dla ciebie.
To dzisiaj.
A, to bardzo fajnie.
Wszystkiego najlepszego.
<laughs>
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego.
E, wszystkiego najlepszego. No to super rok był.
Super rok.
E, stwierdziliśmy, że w naszych podcastach bardzo często e,
Występuje dużo wulgaryzmów i rzeczy, które są dosyć, mogą zabrzmieć chamsko.
powsze- powszechnie uważane za obraźliwe,
Ogólnie Frosty klasycznie, na każdym odcinku inna, inaczej fryzura wafla.
Ta, on miał
ale
Chamskie,
dwanaście fryzur, no.
chamskie, wulgarne, prymitywne, e,
prostackie.
Dziękuję bardzo, Wilku, dla ciebie.
prostackie. Więc e, wychodzimy do was, wychodzimy do was z nowym kontentem, ponieważ też w naszych
Ja tak nie uważam.
Ktoś powinien zrobić z ich widzów, jak na przestrzeni całego roku zmieniała się fryzura Frostiego i w zdjęciach wszystkich po kolei zrobić taki T L D.
podcastach często prze, e, pojawiają się wątki edukacyjne.
To prawda.
Będziemy dla was publikować odcinki stricte edukacyjne, w których e, pokażemy się troszeczkę z innej strony, poruszymy troszeczkę
<laughs> Taki jest temat. Przerywany versus prezerwatywy.
Ja myślę, że z polską edukacją
inne tematy w inny sposób.
Z tej inteligentnej strony.
seksualną jest bardzo źle.
Tej inteligentnej.
Jak czarny brat ci musi tłumaczyć, jak gumę założyć, nie?
Zaskoczymy
Ta, ale my się śmiejemy, ale to jest stary prawda.
No, nie, nie, no jest tyle starych mitów jakichś, co ludzie kurwa mówią, o ja nie wiem, umyłam ci od razu, jak się we mnie spuścił, kurwa, nie ma dziecka.
Serio. No <laughs> tak.
Nie są takie kurwa jakieś zabobony.
Są zabobony, no.
was kolejny raz.
Tak. E, I co? No i tak często była, była beczka, krzywa akcja, edukacja, he, he, he.
Krzywo.
Więc e, postanowiliśmy wziąć to na warsztat.
Siema, Ali.
Jest dużo rzeczy, o których e,
Siema.
Witam.
rozmawiamy.
Się nie mówi, rozmawia się.
Co robicie?
Tak, ale
Yy, oglądamy Krzywą, a potem yy, te odcinki Warsaw Shore, bo zaczęliśmy wczoraj oglądać. Te, te stare sezony.
Wow, Warsaw Shore?
No, wyślij kamerkę, Ali.
Aha.
Zajebioza. Dobra.
I oglądaj z nami. A ty, ty się chyba wypowiesz, bo ty o co nieco tam wiesz z tego, co kojarzę, nie?
A Ali na, Ali na Krzywej zawsze zasypia akurat, wiesz jak ogląda.
Co nieco... Okej,
Ali, jest jedna ważna akcja. Słyszałem, że przyszedł nocnik do wpie... gówna z jego. Czy to jest prawda?
Yy, tak, tak, ale yy, mój, yy, to zrobimy w konkretny dzień.
Okej.
Okej, okej.
Jeszcze potrzebuję, jeszcze potrzebuję yy, parę itemów po prostu.
Okej, a jakich?
Okej, okej.
To, to...
I jakich, jak to będziemy robić? Tym sposobem, że będziesz kłócał, udawał, że srasz do niego i będziesz ten sos puszczał za siebie i potem do ryja?
Wiesz, no potrzebuję... Mam, mam pomysł, mam pomysł na pierwszą scenkę. Dasz to, nie, nie mogę powiedzieć, bo nie, nie zrobi to wrażenia, tak?
Okej. <laughs> Okej.
Ale mam pomysł na pierwszą scenkę.
Jasne.
Będzie dobra.
Jasne, jasne.
Macie.
Okej.
Nie, nie mogę się doczekać.
A na, na przykład jakie masz postanowienie noworoczne, Ali, tak jak można zapytać? Masz tak coś takiego, że na przykład, nie wiem, chcesz dojrzeć, mniej pić, nie wiem, pożegnać używki?
Eee, nie, no w tym roku chcę więcej pić. <laughs> Nie, no, nie, no, żartuję. Eee, nie, nie mam postanowień noworocznych chyba. Yy, nie.
Okej.
Okej?
Nie myślałem nad tym po prostu, zaskoczyłeś mnie tym pytaniem.
Ale też mi się podoba to, że widać, że już od początku roku, że jesteś zaangażowany jakby w rozwijanie kariery, zamówiłeś nocnik, żeby jeść gówno z nocnika.
Ta, ta, nie, dobra, dobra, mam, wiem, chcę, żeby po
Widać, że...
Ja...
prostu ym, mój kakao po prostu był popularny na cały, nie, nie cały kraj, a cały świat. Być worldwide po prostu taki.
Ja pierdolę.
Czy, czy twoim celem na przykład jest to, żeby Travis Scott zobaczył jakieś kupę w tym roku, tak?
Nie no. Nie, nie, to nie jest jego cel.
<laughs> Tak.
To musi być nasz cel. My musimy mu w tym pomóc.
Tak.
Musimy mu w tym pomóc, żeby jakaś zagraniczna gwiazda po prostu zobaczyła osrane majty Aliego. Nie wiem, jak to zrobimy jeszcze, ale trzeba ich połączyć.
Tak, tak.
No i koniecznie z Kolim też musi zobaczyć ku- osraną dupę.
Z Kolim to jest y, pierwszy cel tak naprawdę.
Okej.
<laughs>
Tutaj z Kolim to będzie bardzo wa- ważny cel.
A jak już na przykład iShow Speeda byś wyhaczył na Omegle?
Musimy zrobić...
Rozjąłbym go. Nie wytrzymałby presji.
Okej.
To powinna być właśnie taka ten, li, lista Kupsteina. I powinniśmy od, odhaczyć, osobę wypisać i potem zielonym k***a, yy, tym wężykiem odznaczać, k- komu się udało kurwa kakao zaprezentować.
<laughs> Tak.
I to z Kolim na pierwszy odrzut leci, ale będzie ciężko, będzie ciężko.
Z Kolim już może podejrzewać, stary.
Nie, ogólnie ja mam pomysł, jakby to można zrobić, ale musielibyśmy kurwa zaangażować w tą osobę z zewnątrz jeszcze, jakąś dobrą dupę, żeby ona się połączyła z nim i ona nagle wchodzi, kurwa, wiesz, do tego, albo przekazuje obraz Aliego i on kurwa, od razu, bez pierdolenia jedzie z kakałem, z zaskoczenia go bierze.
Na pewno nie. <laughs> Tak, tak, tak.
To by przeszło wtedy. Ale no to też nie jest lekkie do organizacji, bo wy widz- widzowie myślicie, że to wszystko tak łatwo jest zorganizować, a to kurwa, naprawdę się trzeba namęczyć, kurwa. To nie jest taki hop siup. Do chuj, żeby to zrobić.
Wymyślimy plan i zrealizujemy.
No wymyślimy.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
Też my na przykład mówimy,
Się nie mówi, rozmawia się. <laughs> Inteligentna gadka.
jest dużo rzeczy, o których, e, e, p- p- wiele tematów, które jest poruszanych e, w naszych podcastach i często jest to wypadkowa różnych
A dużo mieliście babek, jak chodziliście do szkoły, kurwa, że yy, Bobasa nosiły?
Ja
Na przykład w
Że miały...
miałem, je, ja miałem jedną.
technikum jakby...
Eee, kurwa, chyba nie, nie kojarzę.
piętnaście lat chyba miałem.
Ja miałem dwie.
Dzięki Malisi.
Ale to poje, poje wtedy było, jak tak sobie wyobrazić, że ktoś się człowieku tyle lat <laughs> już kurwa z bobasem dalej się do szkoły chodzi.
Nie, czemu? Chyba kiedyś to było... Nie wiem. By, były jakieś pogłoski, jak ktoś na przykład, jak jakaś dupa do szkoły nie chodziła, że, że ktoś ją zapłodnił, ale tak czy... No tak, żebym, żebym kur... siedział w szkole z jakąś dupą, która, która siedzi z brzuchem, to nie. Ja podejrzewam, że ja miałem tak upośledzoną klasę, że oni do dzisiaj dzieci nie mają. A już, już mają kurwa trzydzieści lat.
Ale najlepsza była zawsze gadka właśnie, jak y, pytałeś się ich, na przykład tam mieli kurwa mało lat i pytałeś, no ty, no ale jak to się stało? A, popiliśmy, stary mówił, że, że, że wyciągnie, nie wyciągnął i zawsze ta sama gadka, kurwa. Człowieku, bo, bo, bobas, bo się nawili, kurwa, i po, po pijaku się bzykali i chuj, pucha w cipko i, i bobas i, i klasyk. Za każdym razem ta sama śpiewka.
Okej, spucha w... Okej, poda mi się, jakby ty, <laughs> jak ty to tam opowiadasz, tak dojrzale.
No tak, no a, no tak, a co?
Spucha w cipsko. No nie, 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 nie. Spucha w cipsko.
Bo, no jakby się w dupę zlał, to bobasa by nie było, tak?
Nie, bo...
Ale może też spłynąć, nie?
Nie, właśnie, właśnie, bo jest, jest coś takiego, to się, to się Tokyo Drift nazywa.
<laughs>
<laughs>
Okej, to ty wuja robiłeś taki Tokyo Drift w takim razie, tak?
No, to jest Tokyo Drift wrocławski, właśnie tak.
Wrocławski? Okej, okej. No dobra, dobra. No to idziemy dalej w takim razie.
No to oglądamy.
Sytuacji i dzisiaj postaramy się e, zacząć to u podstaw i w kontencie edukacyjnym, czyli edukacja, odcinek pierwszy i potem w dalszych odcinkach edukacyjnych będziemy na warsztat brać różne tematy
Nie wiem, czy to prawda, ale Pedrito, Pe-, Pedro Pedrito pisze, że u Japczana w technikum rucha się przez reklamówkę i tak baba w ciąży skończyła, a że, a, a że Japczan chodził do szkoły specjalnej, to mi się to łączy wszystko akurat, kur...
<laughs> No ale kurwa, ale to przecież jak w reklamówce, przecież to se kutasa byś tam porozcinał.
Nie wiem, stary.
Jak można się ruchać przez reklamówkę?
Zależy jaka reklamówka, bo taka jednorazowa, taka wiesz, na, yy, na bułki.
Ale ma krawędzie.
No chyba da radę, nie wiem. Nie próbowałem.
Dobra, Ali, masz te, te założenia na nowy rok.
Kurwa, w sensie jak dobrze naciągniesz, to to jest chyba opcja, nie? Żeby...
Dobra, ale jak zrobisz bobasa, to wuja będzie płacił alimenty, bo to był jego pomysł, kurwa.
Dobra.
Możesz próbować.
Dobra, dobra. Spróbuję, spróbuję wyruchać dupę w rekl- z, przez reklamówkę. <laughs> Zajebioza.
Tylko ty masz problem taki, najpierw musisz rozwiązać najpierw ten problem, że żeby ruchać, to musi
Okej, fajnie. Spoko, no to tema...
A, żeby mi stanął, tak, dobra, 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 dobra.
ci stanąć, no. Bo co będziesz po podawał, bo to będzie trochę wyglądało, jakbyś jej węgorza, kurwa, w reklamówce przyniósł.
Ja p***le, jeszcze trochę tak posiedzimy i my chyba jakąś nagrodę dostaniemy za najlepsze pomysły, kurwa.
Słuchaj.
Dopiero jest styczeń, człowieku, d-, dopiero trzynastego stycznia jest, a to już takie dobre pomysły padają. Dobrze to idzie, kurwa. Nowy rok, nowe możliwości, fajnie, fajnie.
Słuchaj, e, moim zdaniem nocnik od, odmieni polski internet. I to, to jestem tego pewien. To odmieni.
Okej.
Ludzie przestaną używać TikToka. Doprowadzę do tego.
No dobra, lecimy.
Tematy. E, po cichu liczymy, że to bardziej skłoni firmę, która produkuje prezerwatywy, do współpracy z nami.
Współpracy.
E,
Chcielibyśmy się pokazać z tej strony nie melanżowo, chamsko, jakiś prostackiej, tylko ze strony takiej, że naprawdę nasz ruch polega na tym, żebyśmy chcieli, żeby ludzie się zabezpieczali, żeby gałganiarstwo się nie rozmnażało,
Ruchać Frostim i chuj.
O.
żeby nie było jakby jakichś takich dziwnych sytuacji, w których później powstają krzywe akcje, tylko po prostu, żeby nie pojawiały się problemy weneryczne, rozmnażanie jakichś tak niepotrzebnych, wiesz,
ale, ale tak, to takie rzeczy, ale też będziemy, będziemy o jakichś takich e, reakcjach organizmu starać się
Niepotrzebne rozmnażanie, chuj.
Najlepsze jest, że Czarny Brat o tym mówi, a pewnie pierwszy był, co k***a chuj z gumy w dupę ładował.
Na, na pewno, kurwa. Na zastrzyku nie raz był, kurwa, penicyliny.
Skakał od razu chuja po pijaku ładował bez niczego. No tak, ale to też mówią, że człowiek uczy się na błędach. Więc że może nie chcą, żeby ktokolwiek po, po, powtarzał ich błędy, no.
Nie, sto procent, sto procent.
rozmawiać o, o podniecaniu się, o tym, co z czego wychodzi, o stresie, po prostu o różnych rzeczach.
o stresie związanym z podniecaniem lub niepodnieceniem się.
I też e, z racji tego, że teraz nagrywamy jeden odcinek, za chwilę nagrywamy drugi, e, bardzo byśmy was prosili o to, żebyście w komentarzach albo na maila,
Podcast kropka krzywa kropka akcja małpa gmail kropka com.
Ale się zastanawiam, zastanawiam się.
<laughs>
żebyście na tego maila podsyłali nam pomysły, jakie tematy moglibyśmy wziąć na warsztat i postarać się rozwiązywać. W dniu dzisiejszym chcemy zetrzeć ze sobą dwie rzeczy dotyczące zabezpieczania się. E, oczywiście jest szereg różnych rzeczy, którym, których można używać do zabezpieczania się. Dzisiaj skonfrontujemy sobie takie, myślę, że dwa najpopularniejsze. Porozmawiamy sobie o ich wadach, zaletach.
Są dwa?
Tak, ale jeszcze, jeszcze sorry, że chcę się wtrącić, nie będę soro, bo ty też się wtrącasz, wcale nie sorasz.
Co?
Kurwa, myślałem, że tylko jeden jest sposób.
E, też kwestia
Jaki jest sposób?
Ja je. Myślałem, że wiesz, że tylko yy, gumka, nie? No bo co innego?
Nie, ty jesteś chory na głowę, serio?
<laughs> Nie, no, ale no, no kurwa. No tylko w, sklep, w sklepach jest tylko gumka do kupienia.
A wiesz, że jest coś takiego jak prezerwatywa dla kobiet?
No jak? To by była w sklepach.
No.
A nie ma.
No pewnie, no pewnie w jakichś, nie wiem, w aptekach czy coś, no ale jest coś takiego, że to laska sobie jakby taką... No to jest trochę, trochę większe.
A, no tabletki antykoncepcyjne, no dobra, no.
Nie, nie tabletkę, chodzi o pre...
Nie, nie, on serio akurat mówi.
Jest, jest, jest prezerwatywa dla kobiet jakby.
Widziałem to kiedyś.
No i co to robi? W sensie jak, jak to działa?
No, no działa jakby bardzo podobnie, tylko że to kobieta zakłada jakby, a nie facet.
Okej, podrapał się po głowie.
<laughs>
A, a, ale jak? Zakłada.
No kurwa, no wpisz sobie.
Prezerwatywa dla kobiet. Prezerwatywa dla kobiet.
No, coś t- tak to wygląda.
Okej, jest coś takiego.
No mówię, jest, no.
Pojebane. O kurwa. Ale duże.
No bo to musisz jakby wsadzić w trochę.
W tunel, nie?
<laughs> No.
Kurwa.
Przejebane tak szczerze, ja ciężko mi się wydaje, że to jest ogarnąć.
No ale, bo to jest takie... Znaczy, no, no nie wiem, no ja, nie, ja z tym akurat nie miałem styczności, nie? Ale wiem, że coś takiego jest.
Ja wydaje mi się, że mało osób miało z tym styczności.
No.
Puszczam.
Dobra.
Kwestia zabezpieczania się, chcemy poruszyć to pod takim kątem, że z jednej strony chodzi tutaj o problemy zdrowotne lub zabezpieczenie zdrowotne, żebyśmy nie rozmnażali chorób.
Wszystko wyjdzie, wszystko wyjdzie w praniu, poruszymy wiele tematów.
Tak, ale druga kwestia to jest też jest taka, że po prostu też kwestia y, zapłodniania niepotrzebnego, nie? Co jest bardzo ważne też.
Tak, i właśnie, i, i właśnie dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy. Proszę Państwa, edukacja, odcinek pierwszy, czyli prezerwatywy versus stosunek przerywany.
Ale jestem inteligentny. Lesson one. Przerywany versus prezerwatywy.
No, stosunek przerywany versus prezerwatywy.
Ja na przykład muszę powiedzieć szczerze, że na początku nie skleiłem, o co chodzi w tym przerywanym, bo, bo dla mnie
Okej.
Trzy K K przesyła dziewięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy.
to jest na tyle jakby oczywiste, że podczas
Szkoła średniej gościu zabronił nauczycielce na praktykach to orgazmu.
Właśnie, to poczekaj, może najpierw wytłumaczmy po kolei, czym jest stosunek przerywany. Stosunek przerywany jest to, kiedy w trakcie uprawiania miłości e,
Następny chłopak został przyjechany przez uczniów
Nie, nie, to nie jest krzywe, stary.
czujesz, że, że z, zaczyna być powoli wystrzałowo,
kantorku krzywo.
szczytowanie.
szczytowanie, zbliżasz się do szczytowania, e, wyciągasz kangura i czekasz, aż troszeczkę zejdzie ciśnienie i wtedy przystępujesz do dalszej akcji.
Okej.
No i sobie teraz możemy porozmawiać, ponieważ wiadomo, no największym plusem tego typu rozwiązania no jest to, że wiadomo, większość z nas nie czuje się za komfortowo w zakładaniu gumiaka.
No jeszcze preakujat jest, kurwa.
Tak, dlaczego? No bo wiadomo, jak ubieramy kalosza, no to wtedy tak, odbiera to nam troszeczkę przyjemności. Są podobno te ultra cieniutkie. Dla mnie, jaki by nie był ultra cieniutki czy ultra gruby, zawsze tak samo odbiera mi, myślę, że z czterdzieści procent odczuć, które mam przy yy, uprawianiu miłości bez yy, kalosza.
Uprawianiu miłości. Wiadomo, tutaj
Tak, ale poczekaj, bo jeszcze na ukrętkę.
powoli, najpierw sobie tylko rozwińmy temat
Kurwa, aż tyle? No nie wiem, ja to tam nigdy nie miałem tak, kurwa, żeby, żeby aż tyle zabierało.
Gumka nie jest wcale zła, kurwa, jak to, jak to mówię.
Tak, ja też, ja też tak nie uważam, kurwa, żeby aż tyle zabierało. On, on pra, powiedział prawie pięćdziesiąt procent, kurwa. Nie wiem.
Ja nie wiem, ja miałem bardzo rzadko styczność ogólnie z prezerwatywami, lol.
No ta, bo ty żeś <laughs> na łeb nakładał akurat.
<laughs>
Tak, ale jedną bardzo jeszcze ważną rzecz, której, której nie powiedzieliśmy na samym początku, więc muszę to powiedzieć.
Nagrywanego, a potem...
Słuchajcie, jakby p- tak jak, nie wiem, czy zauważ, y, usłyszałeś o tym, ale w Azji gdzieś, nie wiem gdzie w, w Azji dokładnie, ale tam gdzieś są skośni, y, pojawiło się taka, pojawiła się taka ustawa, w
Skośni są, chuj. Ja pierdolę, co on mówi.
Ja ale...
której influencerzy lub osoby wpływające jakoś y, na młodzież, osoby, które pracują w internecie, nie, mo- nie mogą się wypowiadać na jakieś tematy, gdy nie mają na to papieru. My tutaj jakby troszeczkę wychodzimy z troszeczkę inną inicjatywą. My nie jesteśmy lekarzami. My chcemy przekazać wiedzę, którą my nabyliśmy podczas swojego dorosłego życia, podczas życia rock'n'rollowego, rozrywkowego czy miłosnego, na przykład jak u mnie.
Ale również prowadzić z wami dyskusję na ten temat.
Tak, dyskusję, bo
Chcielibyśmy poruszyć tematy, na które wy chcielibyście porozmawiać. Myślę, że przybliżymy też tutaj tematy takie, bo tutaj jest taki odcinek rozgrzewkowy, troszeczkę wzięliśmy sobie najprostszą, najprostszą, najprostszy temat do rozmowy. W następnym odcinku już troszeczkę w inne sektory się e,